Cześć, ja jestem Weronika, a w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda Joanny Gierak-Onoszko. Ta książka to reportaż. Ciężki reportaż, bo dotyczący sprawy, która jest nierozwiązywalna praktycznie. Nie da się naprawić tych krzywd, nie da się puścić je w niepamięć. To jest ciężki temat. Jest to książka o tym, jak w Kanadzie kazano w dwudziestym i w dziewiętnastym wieku posyłać dzieci rdzennych narodów do szkół z internatem. I jakby słysząc takie zdanie, no nie ma w tym nic złego. Uważano, że trzeba ich wyedukować, bo wiecie, są takimi dzikusami, ale w efekcie po prostu miało to za zadanie wynarodowić ich, odciąć ich od swojej kultury, jakby zniszczyć tą kulturę, zabraniano im kultywować swoje obrządki, kazano się ubierać, czesać, zachowywać i mówić na sposób zachodni, czyli tak wiecie, no cywilizowany. Druga rzecz to to, że dzieci w tych szkołach były wykorzystywane. Były wykorzystywane psychicznie, fizycznie i seksualnie. W Kanadzie jest to ważna sprawa, która się w ostatnich latach rozkręciła e, dzięki bardziej e, jakby lewicowemu premierowi. Do tej pory, od lat dziewięćdziesiątych w Kanadzie toczą się sądowe sprawy dotyczące właśnie tych ocaleńców, jak sami siebie nazywają dzieci ze szkół z internatem, przeciw Kanadzie. Przeciw temu, że państwo doprowadziło do czegoś takiego i naraziło te dzieci na, na to wszystko, co ich spotkało. Więc nie jest to jakaś tam wydumana sprawa, to się faktycznie działo i autorka właśnie nam to bardzo szczegółowo opisuje. Sam reportaż jest napisany moim zdaniem genialnie. Ja nie czytam zbyt wielu reportaży, ale ten czytało mi się wyśmienicie. Autorka pokazuje nam bohaterów konkretnych, jak na przykład Toby'ego Obeda. Opowiada nam o ich życiu, o tym, co ich spotkało w tych szkołach z internatem. Opowiada o samym powstaniu tych szkół, tych sądowych sporach, które ocaleńcy wytaczają mm, państwu. I pokazuje to z różnych perspektyw. Pokazuje to bardzo szeroko kulturowo, bo mówi o samych tych szkołach, mówi o samych przeżyciach tych dzieci, ale mówi też o sytuacji Indian, jak my byśmy ich nazwali, ale w Kanadzie jest to słowo już uważane za obraźliwe, więc mówi się rdzenne narody.
Ym, pokazuje nam, jak tych Indian traktowano i jak nadal się ich traktuje w Kanadzie, jak Kanada próbuje sobie z tym poradzić i jak rozgrywa się tam w pewnym momencie taki impas, że już nikt nie wie, co można mówić, jak pomóc, czy w ogóle pomóc, czy się da. Kanada ma z tym duży problem. Autorka nam to wszystko stopniuje. Od takich lżejszych historii, później jest, mamy coraz bardziej, tak powiem, mięsiste, coraz ciężej się to czyta, to znaczy coraz y, gorsze sprawy opisuje, y, te molestowania dzieci, czy poniżanie ich poprzez mm, różne rzeczy, których dzieciom nie powinno się kazać robić. Na przykład zjedzenie z powrotem tego, co zwróciły, przepraszam wszystkich, którzy w tym momencie jedzą, albo chodzenie w zasikanym prześcieradle, bicie ich, dopóki nie stracili przytomności, sadzenie na elektrycznym krześle i kazanie wszystkim innym patrzeć i dla własnej przyjemności podsmażanie tego dziecka na tym krześle. Więc no, straszne rzeczy. Ale pod względem językowym, pod względem konstrukcyjnym bardzo mi się podoba ten reportaż, bo potrafi przykuć uwagę przez to, że pojawiają nam się historie poszczególnych bohaterów, o których, których widzimy. Mamy troszeczkę z wywiadów, raczej z takich luźnych rozmów z tymi bohaterami. Opowiadają nam o swoim życiu, opowiadają o tym, jakie te szkoły miały wpływ na nich, na ich bliskich też. Oni sami nazywają siebie ocaleńcami, czyli survivor, co my bardziej byśmy przetłumaczyli jako ci, którzy przetrwali. Właśnie chodzi o to, że każdy z nich, większość z nich wyszła z piętnem z tych szkół, no bo małe dziecko odseparowane od rodziców, które jest upokarzane, wykorzystywane, no to się odbija na psychice bardzo. I właśnie tutaj mamy pokazane, pokazaną tą beznadzieję tych, że Indian, którzy nie dość, że przyszedł zachodni świat i zrobił z nich dzikusów, no a dodatkowo właśnie dzieci, które od najmłodszych lat są zostawiane z traumą i robiona jest im trauma i taki naród no później ma bardzo ciężko. Cały ten problem jest bardzo złożony. Nie będę mówiła o samej tej sprawie tych rdzennych narodów, bo nie czuję się kompetentna. Chcę wam powiedzieć o książce. Książka moim zdaniem napisana jest bardzo dobrze. Autorka starała się ująć całą tą sprawę z różnych stron. Chociaż muszę powiedzieć, że kiedy był rozdział, w którym mówiła o tej stronie przeciwnej, bo wiadomo, zawsze znajdą się przeciwnicy. E, taka sytuacja była. Było stupięćdziesięciolecie Kanady.
I wtedy część z Kanadyjczyków powiedziała, że nie będą świętować, no bo jak można świętować, skoro zrobili coś takiego mm, Indianom. Ale druga część tych nacji, tych, którzy wywodzą się z Europy, Azjatów, jakby wszystkich tych, którzy nie są rdzennymi narodami, powiedziała, że oni chcą świętować, bo Kanada jest najlepszym, co ich w życiu spotkało. No i właśnie tu jest ten impas. I kiedy już rozumiecie ten impas, to autorka jednak bierze trochę stronę tych rdzennych narodów. No i to był taki jeden moment i myślę, że można by było właśnie pokazać, że są też argumenty drugiej strony, które można by było zrozumieć, ale oczywiście, które nie usprawiedliwiają tego, co się stało. Ale myślę, że autorka stara się podejść do sprawy no, w miarę obiektywnie. Jest to też bardzo ciekawe stadium tego, jak wygląda mentalność Kanadyjczyków, bo jest ona trochę inna od naszej i ta książka fajnie pozwala też to zrozumieć, że to jest trochę inaczej. Nie możemy swoją miarą mierzyć tego, co się tam dzieje. W ogóle to dosyć śmieszna sprawa jest z tym, dlaczego ja tą książkę wybrałam, bo powód był bardzo trywialny i jest nim okładka. Ja sięgając po tą książkę nie spodziewałam się, że to będzie aż tak, że to będzie tak ciężki temat, ale z drugiej strony, że to będzie taki ciekawy temat, bo jest to bardzo jakby zderzenie kultur i wykorzystanie jednych przez drugich i teraz po tylu latach właściwie już jest ciężko szukać winnych. To się stało. Jedna nacja ucierpiała ogromnie i nie wiadomo, co teraz z tym zrobić. I właśnie książka jest o tym, jak Kanada próbuje sobie z tym poradzić. Bardzo polecam. Dobrze się to czyta, jest wciągające. Przez to, że mamy tę historię tych poszczególnych osób, to naprawdę jesteśmy w stanie się w to zanurzyć. Jest to naprawdę dobry reportaż. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.